Na tej prezentacji zademonstruję, jak zmienić tło pulpitu. Jednym z najłatwiejszych sposobów spersonalizowania swojego komputera jest zmiana tła pulpitu, zwanego również tapetą. Tło można wybrać z tych, które są już dołączone do systemu Windows, lub też wybrać swój ulubiony obraz cyfrowy ze swojej kolekcji lub użyć jednolitego koloru tła. Obrazy przeznaczone do użycia jako tapety można również znaleźć w sieci internet. I tutaj zademonstruję, w jaki sposób można zmienić tło, czyli tapetę. Wskazujemy kursorem myszy przycisk Start, klikamy raz lewym przyciskiem myszy, następnie wskazujemy kursorem myszy panel sterowania i również klikamy raz lewym przyciskiem myszy. W oknie, które wyświetla zawartość panelu sterowania, szukamy kategorii Wygląd i personalizacja. Następnie wskazujemy polecenie Zmień tło pulpitu. Wskazujemy kursorem myszy w ten sposób to polecenie. Klikamy raz lewym przyciskiem myszy. I tutaj w tym oknie możemy zmienić tapetę, czyli tło. Do przewijania zawartości tego okna służy pasek, który jest po prawej stronie. Wystarczy wskazać kursorem myszy pasek, nacisnąć lewy przycisk myszki, przytrzymać i przeciągnąć. Tutaj mamy tapety, które możemy wybrać jako tło. Są to tapety, które już są w systemie Windows. Wybierzemy sobie jakąś tapetę, na przykład tą tutaj. Ważne jest, żeby wybierając tapetę wskazać ją i kliknąć raz lewym przyciskiem myszy. Wybrana tapeta będzie charakteryzować się tym, że tutaj w lewym górnym rogu miniaturki będzie ten czarny haczyk. Proszę zauważyć jeszcze jedną rzecz. Z chwilą wybrania tapety ona automatycznie jest ustawiana tutaj na naszym pulpicie. Proszę zauważyć, że ona już jest ustawiona, my musimy ją tylko zatwierdzić. Jeśli się rozmyślimy, zawsze możemy kliknąć w ikonę innej tapety, na przykład tutaj.
I tym razem ta tapeta jest wybrana. Teraz, aby zapisać zmiany, czyli aby na stałe ustawić to zdjęcie jako tło naszego pulpitu, musimy wskazać kursorem myszy przycisk Zapisz zmiany, jest on tutaj w tym miejscu, i nacisnąć raz lewym przyciskiem myszy. Klikamy, zamykamy okno panelu sterowania i nowa tapeta systemu Windows została ustawiona. Teraz pokażę, jak zmienić tapetę, korzystając z własnej kolekcji obrazów. W tym celu ponownie wskazujemy przycisk Start, klikamy raz lewym przyciskiem myszy, wskazujemy ponownie panel sterowania, klikamy lewym przyciskiem myszy. Z kategorii Wygląd i personalizacja ponownie wybieramy Zmień tło pulpitu, czyli wskazujemy, klikamy raz lewym przyciskiem myszy i tym razem, żeby wybrać zdjęcie z własnej kolekcji obrazów, klikamy w przycisk Przeglądaj. Następnie należy otworzyć folder, w którym znajdują się nasze zdjęcia. Ja tutaj mam u siebie folder o nazwie zdjęcia, który znajduje się na dysku lokalnym C, więc najpierw będę musiał otworzyć dysk lokalny C, następnie otworzyć folder zdjęcia. W tym celu wskazuję kursorem myszy ikonę komputer, klikam raz lewym przyciskiem myszy. Zawartość tej ikony została rozwinięta i tutaj muszę kliknąć w dysk lokalny C, raz lewym przyciskiem myszy. Rozwinęła się zawartość dysku lokalnego C i teraz tutaj wśród tej zawartości muszę znaleźć folder zdjęcia. Jest tutaj na samym końcu. Wskazuję, klikam raz lewym przyciskiem myszy. Następnie klikam na przycisk OK. I proszę zauważyć, tutaj mamy dysk C, folder zdjęcia, jest tych zdjęć 51. I tutaj mamy tą pewność, że to ten folder, a nie inny został otwarty. Tu możemy przewijać zawartość tego folderu, chwytając za suwak, naciskając lewy przycisk myszki i przeciągając myszę w dół bądź też w górę. Ja wybiorę sobie zdjęcie z folderu zdjęcia, jakieś na przykład, no niech będzie tutaj ten zachód słońca. Klikam raz. Proszę zauważyć, że już pulpit się zmienił.
Następnie, tak jak w poprzednim przypadku, żeby zapisać zmiany, czyli żeby ustawić to zdjęcie z folderu zdjęcia na dysku C jako tło pulpitu, muszę kliknąć przycisk Zapisz zmiany. Wskazuję ten przycisk i klikam raz lewym przyciskiem myszy. Mogę już zamknąć okno panelu sterowania, klikając tutaj w ten czerwony krzyżyk. I tło pulpitu zostało zmienione na zdjęcie, które znajduje się w folderu zdjęcia na dysku C, czyli z mojej kolekcji.